Teraz będę siał szpinak. Mam szpinak olbrzymi, jedną paczuszkę tylko nasion z zeszłego roku jeszcze, no i taki posieję. Musi mi to wystarczyć. Będę go siał w tym miejscu, tutaj są te maliny czarne, tu ten agrest, który ratowałem. Tutaj cebula, którą sadziłem, biała i czerwona. Tu jest stara grządka podwyższona, ona jest do rozebrania. No tutaj na niej coś rosło, dopóki była ta wiśnia dużo mniejsza. W tej chwili wiśnia już jest naprawdę duża i tam już nie bardzo coś chce rosnąć. Poza tym się rozpada, także ją rozbiorę. No ale to nie w tej chwili. W tej chwili będę siał szpinak. Rządki będę robił tak w tą stronę, stąd tam, w tą, odwrotnie niż tu jest cebula, bo tu cebula jest, czyli prostopadle do cebuli będę to robił. I one będą sięgały tylko tu dotąd, o dotąd tak, tu, bo tutaj na całej długości jest chrzan. On dopiero sobie zaczyna tam powolutku wychodzić, widzę słabo, słabo coś na razie. No chrzan dosyć późno wychodzi, ale w ogóle on coś ostatnio, no rósł przez wiele lat, chyba już mu tu coś zaczyna brakować. No dobrze, to co? Postawię Was na statyw, a bo się muszę jeszcze pochwalić, że no statyw to miałem zawsze, bo ja miałem ten statyw jeszcze do aparatu, do robienia zdjęć, już go od dawna mam, ale nie miałem uchwytu, no i ciągle męczyłem się z tym, co teraz mam w ręce, taki mały tam kij, który ma nóżki też, ale on się ciągle przewracał, a teraz już mam uchwyt i pięknie mogę Was postawić i nie będziecie się przewracać. Także przełączam Was. No słuchajcie, poza kadrem tutaj nawiozłem sobie trochę kompostu, niedużo. Jedną taczkę na tą całą tutaj grządkę. Sypnąłem na wierzch, przegrabiłem i tyle. I teraz tak, tu nie za blisko sieję, bo to są liliowce, wiadomo, one będą miały duże liście, to by zasłoniły. One teraz szybko już będą rosły. Także o, idę po ten szpinak.
Szpinak olbrzymi. Ważność ma do listopada 25, więc ze spokojem. Zresztą nie wiem, czy wiecie, ale odnaleziono nasiona, tylko nie pamiętam czego, w piramidach i one nadal kiełkują, więc no tylko, że to wiadomo, że nie wiadomo, co tutaj z tymi naszymi nasionami kupnymi to robią, nie?
No dobra. I sieję od razu. Robię jeden rządek i sieję, bo nie robię tego za gęsto. Sieję po prostu dlatego od razu, że nie wiem, na ile mi to starczy rządków, więc...
O, i tutaj też nie sieję za daleko w tą stronę. Nie wiem, czy już nie mówiłem, bo tu z kolei rośnie chrzan, no to on też zasłoni. Dobra, robimy następny rządek. Jak widzicie, ja się nie bawię w żadne sznureczki, cuda, tylko po prostu wszystko na oko, odręcznie. Nie lubię po sznurku, jak coś jest, nawet jak mi się zrobi krzywy rządek, to jest krzywy i tyle. I mi się to podoba. Dobra, mogę zrobić jeszcze jeden w sumie, bo na pewno mi starczy. Ok. Oj, kończy się. Także tak akurat, ledwo, ledwo na te trzy rządki starczyło. No i super. Tu sobie jeszcze patyczek. Jeden, drugi. A, jeden tylko, dobra. Wbiję. I okej. Teraz to przysypiemy.
Dżdżowniczka. No, dżdżowniczek to ja mam dużo. Tutaj swój kompost one. Tylko jeszcze są takie trochę ospałe. <laughs> Tak, teraz nie wiem, czy mnie widzicie. Nie mogę bardziej ukucnąć, sorry. Tutaj mam ten szpinak, tam za mną. A tu postanowiłem, że sobie posadzę resztę dymek, jakie mam. No, chyba jeszcze wszystkie nie wejdą tu, ale spróbuję, zobaczymy, ile wejdą. Także tu będę miał sobie ścieżkę taką pomiędzy szpinakiem a tym, a tu o, zrobię dymkę. Tak, tego przestawimy. Tu mam taką butelkę na krety. Musi być głęboko, pamiętajcie. Najgłębiej jak się da, żeby się niosło w głąb ziemi to stukanie. Dobra. Tu jakaś pokrzywa jeszcze się trafia. O. Dobra. Tu będzie jeden rządek. Chyba trochę za daleko. Jak na cebulkę. Trochę bliżej zrobimy. A jest drugie miejsce. I może tu jeszcze. Dobra, tu jeszcze jedno. No znowu tak wciskam tę cebulkę. Tu. No ale mam część tam na innym, na takim już dedykowanym. Zobaczymy, czy będzie różnica. Dobra. Tu czerwoną dam.
Okej. Pod dymkę warto nasypać popiołu drzewnego. Ja to później posypię popiołem. Na wierzchu. Po prostu. Kurczę, mrówka mi chyba długa wyszła. Okej. Chyba nie. Bez jaj. No coś mnie tam kila. Dobra. Dostęp taki sobie tu mam. Ale jakoś dam radę. To już inaczej. Dobra. Tu. No i czerwoną mam w takim razie całą posadzoną. Teraz jeszcze wezmę białą, bo białej też jeszcze mam. O, już niektóre mają ładne szczypiorek. O, te białe. Dobra. No, chyba mi tu cała nie wejdzie. Będę musiał jeszcze gdzieś znaleźć miejsce dla niej.
Okej. Okay. Wypadają mi tu. A już nie mają tu wypadać. Z powrotem. Dobra. Teraz to zasypiemy. A, zaraz jeszcze jakieś patyczki wsadzę. Dobra, tu wsadzę z tej strony. Jeden, drugi i trzeci. O, i teraz mogę zasypać. Po. A tu co? Za niespodzianka. Dobra. No to mamy posadzoną cebulkę. Tyle mi jeszcze zostało tej białej. No muszę jej gdzieś znaleźć miejsce, ale na razie nie mam pomysłu. Jeszcze poczekamy. Tak, teraz na tej grządce tutaj, tu jest posiany bób. Tam w którymś poprzednim odcinku siałem ten bób, to można sobie zobaczyć. <clears throat> Natomiast ostatni rządek jest tu w tym miejscu i tam są jeszcze raz, dwa. A tutaj sobie wysieję jeszcze koperek ze dwa rządki <clears throat> obok.